Cześć, dzisiaj chciałabym Wam pokazać kilka tutoriali na rzeczy do stajni dla koni Schleich, Breyer, Kolekta i w ogóle. Na przykład na gąbkę, na ścierkę do chrap, na szczotkę, na miotłę, na suplementy i na takie rzeczy. Ok, zaczynajmy. Zaczniemy od suplementów. Będziemy potrzebować pudełka po farbce. To jest sposób z YouTube'a, ale trochę przerobiony przeze mnie. Musimy dokładnie umyć pudełko. Ja mam już umyte i musimy coś do niego włożyć jako suplementy. Nada się na przykład mąka, bułka tarta, cukier czy tym podobne rzeczy. Jakieś po prostu różne rzeczy, które mogłyby wyglądać jak suplementy. Ja użyłam bułki tartej dzisiaj do tego suplementu. Etykietę do takiego suplementu możemy wydrukować, ale ja akurat nie miałam pod ręką drukarki, albo narysować. Dlatego ja ostatnio wybieram samo rysowanie. Wtedy musimy odrysować nasz suplement i znaleźć na internecie to, co chcemy. Ja mam już narysowane. Teraz musimy przykleić. Ja osobiście używam kleju silikonowego do przyklejania tego, ale można mieć jakikolwiek inny klej. Nakładamy i przyklejone. Lecimy dalej. Teraz pokażę Wam na ścierkę. To nie będzie trudne. To w sumie każdy by mógł się domyślić. Musimy od ścierki po prostu odciąć róg. Proszę bardzo. I mamy ściereczkę. Gotowe. Żeby zrobić gąbkę, to samo, tylko że z gąbką. Musimy wyciąć z gąbki gąbkę. Kto by się domyślił? Nie no, takie proste rzeczy. Lecimy dalej.
Tutaj mi się popsuło coś z kamerą. Jak zawsze źle ustawiałam kamerę. No i teraz tak będzie widać. No. Teraz pokażę Wam tutorial na owijki. Będziemy potrzebować nożyczek, bandaża weterynaryjnego i modelu konia. Ja akurat tutaj użyłam taki model w stój po prostu. O, Encanto mojego kochanego koniołeka. Dobra. To jest taki bandaż, który weterynaryjny, który przykleja się i odkleja od siebie jakby. O. Potrzebujemy gdzieś z tyle bandażu. On się będzie rozciągał. I musimy go odciąć, <laughs> bo inaczej nie zrobimy owijek. Dobra, widzimy się jak obetnę. Albo w sumie nie widzimy, bo to nagrałam. Nie wiadomo czemu. Obcinamy. Jaki ja to obcinam, naprawdę. Nie mogłam tego obciąć, bo mam tak tępe nożyczki, że ja nie wiem. Dobra. Mamy już naszą owijkę. Teraz musimy ją przeciąć na pół. Materiał tu na pół musimy przeciąć. O tak. Dobra. Tutaj się też męczyłam wieki z tym, żeby to obciąć, jak zawsze. Więc musimy... No, tutaj ja męcząc się wieki, żeby to obciąć, jak zawsze. Więc musimy obciąć na pół. Tak jak na filmiku jest pokazane. Oczywiście mi się ta kamerka tu zrypała trochę. Dobrze, że potem mi się przypomniało, że nie w tą stronę ją układę i zrobiłam normalnie. Okay. Mamy przecięte już na pół. To i tak to jest za duże na naszą nogę konia. Chyba że mamy jakiś bardzo chudy bandaż. Taki chudy. Nie wiem. Dobra. Więc przecinamy jeszcze raz. Tutaj już mam przecięte. Mam 4 przecięte paski.
Model mi przeszkadzał. 4 przecięte paski, czyli w sumie 4 owijki. Tutaj się męczyłam z jedną, bo się zaplątałam. Jakby ja wszystko pamiętam <laughs> z tego. Wszystko z tego pamiętam. Bo nagrywałam to 5 minut temu i teraz jakby nagrywam głos do tego. Dobra. No. Mamy już nasze. I teraz pokażę, jak założyć. Musimy założyć od piętki do góry tutaj. Do tak jakby końskiego kolana. Tak to wygląda jak końskie kolano. Dobra. Więc widzimy się, jak to... No bo w sumie nie widzimy się, jak to założę. Ja nie wiem, dlaczego ja nagrywam wszystko, co robię. Nie wiem, dlaczego ja nagrywam wszystko, co robię. Ale owijamy od piętki tutaj powoli w górę do stawu i idziemy w dół. W dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. I no, ja to bym owinęła to jeszcze jakby tylko tyle, ale chyba będą się potem przeciąć te owijki na pół, bo nie przecięłam. I obwijamy, obwijamy i stopujemy. I proszę bardzo, owijka jest założona dla konika. Dobra. Teraz widzimy się, jak ją zdejmę. A, tutaj mi się już kamera naprawiła. Tutaj mam zdjęte owijkę. I żeby je złożyć, tak jak były tam owijki pokazane na początku, to chwytamy tutaj i po prostu zawijamy w okrąg. Takie kółeczko widzimy się. Dobra, mam tutaj jeszcze trochę wyrównałam potem te owijki. I owijeczki gotowe są. Razem z koniem. Dobra. Lecimy dalej. Teraz na szczotkę. Taką o. Szczotkę samemu robię. Będziemy potrzebować deseczkę, taką małą, jako naszą podstawę. Kamera oczywiście nie chciała stać. Sznurek, taki o, albo jak mamy jakiś inny, ale tak samo sztywny, no to też, no papier ścierny, jeśli ktoś chce ładnie wyrównać.
Ale nie trzeba wyrównywać. Tak samo piankę ścierną ja lubię używać. Klej. Ja używam tego samego silikonowego. Nożyczki. No. Potrzebujemy naszą deseczkę. Musimy odciąć. Ja robię dekoracyjnie, ale jeśli ktoś robi bardziej użytkowo, zabawowo, no to po prostu trzeba do figurki przymierzyć. Odcinamy. Mi zawsze coś nie wyjdzie w tym odcinaniu i zaraz mi się właśnie połamało tam. Bardzo, o, połamana deseczka. Próbowałam ją naprawić, ale tak słabo wyszło. Ok, mamy już obciętą deskę. Więc ja ogólnie tutaj mam taki brzydki właśnie róg. O, tutaj już to stwierdziłam, że zaraz stwierdzę, że ja to oderwę. Bo samo się oderwało. Tutaj ścieram boki, żeby jakby nie poranić się deską i w ogóle. Ścieram, przecieram całą deskę. O, tu kamera znowu się nie chciała słuchać. Jak zawsze. To jakby zawsze tak jest. No. Więc ja boki sobie czasami zaokrąglam. Tak jak tutaj, ale jakby dzisiaj nie wiadomo, czemu to zrobiłam, bo jeden bok zrobiłam chyba jeszcze. A nie, dobra, <laughs> jednak nie. Więc mamy trochę zaokrąglone boki. Odkładam papier ścierny. Ja jeszcze trochę sobie przecieram to gąbeczką ścierną, tak na płasko. I też trochę tak. Ale nie trzeba, można pominąć ten fragment. Dobra. Tutaj można podrapać jedną stronę albo rzeczkami, albo skalpelem. Ja wolę skalpelem. Boże, drapiemy. Aby lepiej klej trzymał, żeby klej i sznurek miały się czego przyczepić. Ok, mam już podrapane. Myślę, że nie widać tego na kamerze. No, nie widać. Jak zawsze, jak zawsze. O, kamera. Oczywiście nie chce się słuchać. Dobra, mamy już deseczkę zrobioną, więc teraz musimy obciąć 1-2 cm tego sznurka. Nie więcej, nie mniej. Czasami mi się niestety utnie mniej, ale da się z tym przeżyć. I musimy bardzo dużo takich uciąć kawałeczków. No, widzimy się, jak to utnę. Dobra. Mam już wszystko ucięte.
Wszystko jest ucięte, teraz potrzebujemy. W międzyczasie jeszcze trochę bardziej podrapałam tutaj. Potrzebujemy klej i powolutku, bardzo troszkę, niedużo nakładamy. Klej silikonowy strasznie szybko wysycha w ogóle. Jego szybko trzeba się z tym sprawować. Rozcieramy. A przynajmniej rozcieram. No, ale się przydaje zetrzeć. Ok, i bierzemy po jednym sznurku. Ten się akurat nie nadawał, bo się... Tak, tutaj były małe problemy techniczne. Wszystko do mnie przyklejało. Byłem w tym kleju. Więc naklejamy po kolei nasze sznureczki. I na początku właśnie będą się tak wywracały, ale tam potem zacznie jeden drugiego wspierać i im dalej, tym będzie łatwiej. Dobra, widzimy się, jak to zrobię. Dobra, mamy już wszystko przyklejone. Trzeba to wszystko mocno, ładnie przykleić. Mam to świeżo przyklejone, więc tak. Widzimy się, jak wyschnie. Dobra. Wszystko już mi tutaj wyschło. Więc teraz odcinam. Musimy wyciąć, wyrównać, ale to się strasznie nie chce ciąć. Nożyczki właśnie też nie chciały współpracować, kamera też nie chciała współpracować, jakby dzisiaj nic nie chciało współpracować, nic nie miało w planach współpracować. Widzimy się, jak to wszystko obetnę, bo to się raczej nie będzie chciało obcinać i byście czekali tu wieki. Dobra, widzimy się, jak to wszystko obetnę. Dobra, szczota obcięta. Wszystko jest ładnie obcięte, więc szczotka jest, proszę bardzo, gotowa do użytku. Przez nasze ludziki, czy po prostu tak, żeby ładnie wyglądała sobie. Dobra. Teraz pokażę wam, jak zrobić miotłę, ale jakby tak szybko, bo nie będę robiła od nowa miotły. Więc będziemy w sumie potrzebować właśnie takiej szczotki. Ja tutaj robiłam miotłę z metalowym wzmacnianiem, ale można bez. I po prostu tutaj już ślady klejenia, do tego się klej silikonowy nie nadaje. Po prostu przyklejamy patyczek, najlepiej klejem na gorąco i miotła gotowa. <laughs> Jak zawsze nic nie chciało współpracować dzisiaj, bo to z owijkami i z tym wszystkim robię 2 dni później niż tamto pierwsze. No dobra, więc dziękuję za oglądanie bardzo.
No właśnie, bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli chcecie więcej filmów z tutorialami, to możecie zagłosować na to na ankiecie na tym kanale. Dziękuję za oglądanie i bye!